Dzień dobry Państwu, witam się z Wami spod szkoły właściwie, z parku. dwudziesty, który tam mamy? dwudziesty drugi chyba, tak? dwudziesty drugi października. Dzisiaj mamy wtorek. A jesteśmy tu po to, że trzeba zbierać znowu liści do szkoły, tym razem dla Matyldy, na jakąś plastykę czy na coś.
Znowu ładny.
Bardzo ładne.
Mogę dać Matyldzie?
Możesz, oczywiście, że możesz.
Kolejny!
No to Klara, ty sobie możesz swoje zebrać, to ja ci później dam na przykład farby albo coś i sobie porobisz jakieś prace z tego. Chcesz? <coughs>
To Klara to jest wtedy jakby był taki wielki. Mama, ale...
Różnokolorowe zbieraj.
A tamte wrzuciłaś Matyldzie?
Tak. No ale to ci potem, nie wiem, jakoś się podzielicie, dobra?
Dobra.
No, skoro już zaparkowałam pod szkołą, odbierałam towarzystwo, to stwierdziłam, że nie będę potem szła drugi raz. Załatwimy to od razu.
Nie połamam. Mama, mogę jeszcze raz wziąć na tą gumkę i się powrócę?
Tak, mam tylko jedno pytanie. Czy na te zdjęcia, które dzisiaj były robione w szkole, zdjęłaś tą bluzę, tak jak prosiłam?
Mama! Tak.
To dobrze.
Zrobiłam. Mamo, biegnę na te górki i z powrotem.
Fajnie.
W końcu z Alą zrobiłam.
Okej, słucham. Też? Mhm, dobrze.
I pan mówił, ja zrobiłam sobie tylko klasowe i to, i, i koleżeńskie. A pan i tak, ja mówiłam, że nie, że mama mi pozwoliła takie właśnie nieportretowe, bo mam już jedno takie.
No.
No bo to tata powiedział, to, pa, to ten pan powiedział, nie każdemu robię portretowe.
Ja nie mam ani jednego portretowego.
Dobrze, to się nie martw przecież.
Ale zrobiłyśmy na fajnej tapecie, można było na takiej w szkolnej, w ławkach, albo można było też na takiej tej, na takiej piłce i każdy od razu do kolejki piłka.
Mhm. Tak? No to fajnie, bardzo fajnie. Dobra, no to działamy z tymi liśćmi. No i dzisiaj, drodzy Państwo, tacy, taki obiad jest dla dzieci. Tutaj są owoce przeróżne, taka mieszanka. Śliwki sobie już darowałam. Trochę cynamonu, trochę cukru i gnocchi. Szybko, nie? Ale będzie chyba dobre. Zostało mi trochę szpinaku z wczorajszego makaronu. Czyli był makaron ze szpinakiem. A ja to dzisiaj zjem kanapki po prostu.
Naprawdę?
No, ja tak na słodko to wcale nie mam jakoś ochoty bardzo. No i Władek też pewnie jak zobaczy owoce, to nie będzie chciał tego zjeść, ale najwyżej będzie... Nie wiem, grzanka zostanie. No to tak. To mieszamy dalej. No i tak dojechaliśmy do czasu kolacji. Klara się coś tutaj uczyła. Klara była w międzyczasie na zajęciach w Domu Kultury. No i kolacja to jest tak, proszę Państwa. To jest sałatka, ale bez sera tego kanapkowego typu feta.
U mnie ogórasy.
Nie wiem, jak to tak można. No ale dobrze, u mnie jest grzanka, Klary też, u Klary też grzanka, a u ciebie są ogórki same. Ty się nie przejadasz, chłopie, ostatnio, wiesz? No, mówię ci. Mógłbyś zacząć jeść więcej. <laughs> No dobra. Tata.
Ogórki są pyszne.
No ogórki są pyszne, ale można by te, te ogórki jeść na przykład z jakąś kanapką. Co nie? Mhm.
Mama, ja się boję chodzić do toalety. Boję się, że skibidi toilet wyskoczy.
Mhm. <laughs> Siadaj i jedz.